Jeszcze kilka słów ode mnie. Make America Great Again.
Let's go, Brandon.
Let's go, Brandon. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Raz. Moi drodzy, dzisiaj przekazanie jakby substytutu repliki. To nie są żarty, to nie są łatwe rzeczy.
To nie są żarty. To nie są ćwiczenia.
Tak. Andrzej ma do wyboru dzisiaj 1 do 1 tutaj do antyramy pas WKU. To jest ten sam pas, o który walczył Arek Wrzosek z Tomasem Możnym o Mistrzostwo Świata. Ten pas jest mistrza Europy. Na dzisiaj, w związku z tym, że czas nie pozwolił tej repliki wykonać jeszcze na ten moment, Andrzej dostanie 1 do 1 zdjęcie i możesz Andrzej wybrać.
Nawet dwa, a jeden.
Nie, jest do wyboru. Albo chcesz matowy, albo chcesz świecący.
Świecący.
Świecący, wiesz, do antyramy.
Biorę świecący i Marcin obiecał, że przyjedzie do Polski, to jest replika.
Tak jest. Że będzie, tak, Andrzej przyjedzie do Polski, będzie replika już na niego czekała, bo wiadomo, oryginał musi zostać u cesarza.
Topór wojenny zakopany, cesarz jest jeden.
Tak, topór wojenny zakopany. Tak jest, bardzo się cieszę, że tutaj jestem, piękny dzień.
Zaraz sparingi.
Tak jest.
Brawo, Marcin!
I można będzie jeszcze raz przećwiczyć tego cepa.
Tak.
Słuchajcie, z tym cepem było tak. Wszedł w pierwszy...
Właśnie, powiedz może
No to nie, ja wam powiem,
Tak.
jak to było ustawione.
jak to było. Ja wam powiem, jak to było. Cep tak. Ten sam cep i to właściwie w tym samym czasie wszedł i Salecie w pierwszej walce na KSW i Andrzejowi. Różnica jest taka, że Saleta padł, a Andrzej ustał. I to była ta różnica.
Andrzej przyjął to.
Andrzej przyjął. No. I to tyle. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy was serdecznie.
Andrzej to przyjął.
Dzięki, Marcin, pozdrawiamy.
Cześć, jeszcze raz, piąteczka, super.
Akcja. Więc to jest oficjalnie prezent od Polonii Amerykańskiej, która
Od Polonii amerykańskiej.
Jacka na...
była w Polsce na walce konkretnej. I tu jest w prezencie tak mały upominek.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No widzicie, teraz zdjęcie z Polonią, z przedstawicielem Polonii.
Teraz zdjęcie. Przedstawicielem Polonii.
Wpierdala Instagrama Jacka, musisz.